Najlepsza strona do wymiany skinów to oczywiście PirateSwap. Jeśli masz stare, niepotrzebne skiny, wbijaj i używaj kodu BARTOLO. On ci da trzydzieści pięć procent przy doładowaniu. Jeśli chciałbyś sobie dopłacić do nowych skinów, noże, karabiny, snajperki, pistolety, wszystko w zasięgu ręki. Potrzebujesz tego, jeśli masz nadmiar skinów w ekwipunku. Pamiętaj, kod BARTOLO wiecznie oddaje. Tutaj daje ci trzydzieści pięć procent do balansu. Możesz mieć nowy nóż, karabin lub cokolwiek zechcesz. Link w opisie. Cześć, siemano, jestem Bartolo. Dziś mam już kolejny odcinek serii od zera do miliona na stronie C S G O Skins, czyli serii, podczas której dążymy do zebrania miliona złotych, bym mógł sobie kupić mieszkanie lub dom. Na wstępie, drogi widzu, jeśli nie masz osiemnastu lat, możesz tylko oglądać, ale jeśli ukończyłeś osiemnaście lat, kod BARTOLO, który daje ci dziesięć procent przy doładowaniu, dwadzieścia na start codziennie na darmową skrzynkę i oczywiście doładowując moim kodem dosta-, bierzesz udział w giveawayach. Subskrypcja, czerwony guzik na dole, łapka w górę, komentarz i wbijaj na moje social media i przypominam o konkursie, w którym do wygrania jest pięćset, trzysta, sto pięćdziesiąt i pięćdziesiąt złotych. Żeby wziąć udział, wystarczy doładować trzydzieści złotych z moim kodem. I mamy tak, w tym momencie tyle osób bierze udział, a giveawaye mamy takie. Cały czas mamy zwiększone szanse, tak tylko przypominam, jakby kto zapomniał. I teraz tak, pobawimy się z Iwoną, z, e, tak, Iwoną, e, z czatem G P T. Tak. Chat G P T, S G. E, tylko teraz się to... O. Cześć, pamiętasz naszą zabawę? A. Cześć, pamiętasz naszą zabawę?
Cześć. E, jasne, pamiętam naszą zabawę e, z tymi bitwami i skrzynkami. E, jeśli masz ochotę na kolejną rundę e, albo chcesz pogadać o czymkolwiek innym, to śmiało dawaj znać.
Tak, e, słuchaj, wybierz mi skrzynki, e, do pięciuset złotych. Każda skrzynka wartości, e, do pięciuset złotych, maksymalnie trzy skrzynki, kwoty od dwóch czterdzieści do, e, pięciuset złotych za skrzynkę i, e, ilość graczy oraz czy to ma być tryb shared, underdog czy klasyczny. Nie wiem, czy źle nie powiedziałem.
Jasne. To w takim razie proponuję wybrać trzy skrzynki, każda po około pięćset złotych, żeby było fajny, e, solidny budżet. E, co do trybu, to może spróbujemy klasycznego, czyli ten, kto zgromadzi najwięcej.
Nie.
A jeśli chodzi o ilość graczy, to może czterech, żeby było ciekawiej. E, co ty na to?
Nie, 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 nie. Bitwa maksymalnie ma wynieść pięćset złotych i skrzynki od dwóch dziesięć w górę.
Rozumiem, czyli całkowity budżet na bitwę to maksymalnie pięćset złotych. E, w takim razie weźmiemy dwie skrzynki po około dwieście pięćdziesiąt złotych każda, e, żeby się zmieścić w budżecie.
No, o to mi chodziło.
E, a co do trybu, to może spróbujemy trybu klasycznego, czyli kto zgromadzi najwięcej.
Okej.
E, i zostawimy czterech graczy. Mam nadzieję, że tym razem się uda.
Okay. E, e, coś pojebałem. Opuść. A, bo tam one były po trzysta. Um. Dobra, to zróbmy dwie bestie. Cztery. To jeszcze mi możesz powiedzieć, jakie boty mam wybrać. Trzy różne boty. Adrian, Michael, Rosso, Alex, Emily i Samu. Wybierz.
Jasne. E, wybierzmy Adriana, Alexa i Emily. Myślę, że to będzie fajna kombinacja. E, mam nadzieję, że tym razem bitwa będzie udana.
Ej, ostatnio wygrałem.
Jak coś, to daj znać.
Okej. Nie. Niestety przegraliśmy. Wybierz mi coś do trzystu pięćdziesięciu złotych.
Okej, okay. Spróbujmy coś tańszego. E, w takim razie proponuję dwie skrzynki po sto siedemdziesiąt pięć złotych każda, e, żeby zmieścić się w budżecie. E, a jeśli chodzi o boty, to wybierzmy Rosso, Michaela i Samu. E, mam nadzieję, że tym razem będzie lepiej. E, jak coś, to daj znać.
Rosso, Michaela i Samu. sto siedemdziesiąt pięć, no to weźmy dwie T. Który tryb?
W takim razie e, spróbujmy trybu klasycznego, czyli ten, kto zgromadzi najwięcej. E, mam nadzieję, że tym razem e, przyniesie to więcej szczęścia. Jak coś, to śmiało dawaj znać.
Unke? Okej. Chyba mam... No dobra, no mogło być lepiej. No dobra, wygraliśmy. Dobrze, tym razem wygraliśmy. Stwórz bitwę na fajną ilość skrzynek.
Super, cieszę się, że tym razem e, się udało. To w takim razie zróbmy coś e, bardziej emocjonującego. Może tym razem weźmiemy e, pięć skrzynek, żeby było trochę więcej akcji e, i zostawimy tryb klasyczny, czyli kto zgromadzi najwięcej. E, do tego zaprosimy czterech graczy, żeby była fajna rywalizacja. E, mam nadzieję, że to będzie kolejny udany raz.
W jakiej kwocie skrzynki?
E, skoro mamy pięć skrzynek, e, to możemy ustalić ich wartość na około sto złotych każda, żeby zmieścić się w rozsądnym budżecie, e, czyli łącznie około pięćset złotych. E, mam nadzieję, że to będzie fajna i emocjonująca bitwa.
Unke? A jakie boty?
W takim razie wybierzmy dla odmiany trzy inne boty. E, proponuję tym razem Alexa, Rosso i Samu. Myślę, że to będzie fajna kombinacja. E, mam nadzieję, że tym razem również uda się wygrać.
Okej, na razie przegrywamy. Hmm. O nie, i samu. Słabo, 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 słabo. Rosso nas ograł. Bez dwóch zdań. Underdog oddał. Dobra. No, niestety przegraliśmy. Zostało nam pięćset pięćdziesiąt złotych. Wymyśl coś. Nie, dobra.
Ojej, szkoda, ale czasem tak bywa. E, W takim razie spróbujmy coś bardziej bezpiecznego i może bardziej zróżnicowanego. E, proponuję, żebyśmy teraz wybrali e, trzy skrzynki po sto pięćdziesiąt złotych każda, co da nam razem czterysta pięćdziesiąt złotych. E, a co do botów, to wybierzmy Adriana, Michaela i Emily. Mam nadzieję, że tym razem przyniesie to więcej szczęścia.
Zaraz do ciebie wrócę, poczekaj. <laughs> A powiedz mi, jak ty masz na imię?
Jestem ChatGPT, więc nie mam tak naprawdę e, własnego imienia, ale możesz do mnie mówić, jak tylko chcesz. E, Jeśli wolisz, e, żebym miała jakieś konkretne imię, to daj znać.
Okej, mogę cię nazwać Julia?
I jasne, od teraz możesz do mnie mówić e, Julia. Jak będziesz miał jeszcze jakiekolwiek pytania albo coś będziesz potrzebował, to śmiało daj znać.
Albo nie, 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 Julia nie. E, nazwę cię... Mm, niech będzie... Stella.
Dobrze, od teraz jestem Stella. Jak będziesz potrzebował czegokolwiek, śmiało dawaj znać.
Dobra, przegrywamy, przegrywamy perfekcyjnie. Ile to są skrzynki w ogóle? A po pięć złotych. Okej. Zobaczymy, czy będzie zwrotka. A jak nie zrobimy tą jedną bitwę, tak jak Stella powiedziała. I lecimy z tematem. Aha, aha. Ej, gorąco mi się robi. To jest nie... Ale ja mam woditkę. Woditkę mam pod lon... O, o, czekajcie. Come back, come back. Jeszcze nie, jeszcze nie. dziewiętnaście złotych różnicy. Okej. szesnaście. Adrian nas przegonił, kurwa. Nie, to już jest po grze. Gufu wygra. Dycha różnicy. No. A nie, bo wygrał ten. Nie, dobrze. Dobra. Sklep. Mamy dwadzieścia trzy tysiące pointów.
czterysta pięćdziesiąt mówiła, trzy skrzynki. A co ty na to, Stella, żeby zmniejszyć budżet na jedną skrzynkę i zwiększyć ilość skrzynek?
To brzmi jak fajny pomysł. E, możemy obniżyć wartość jednej skrzynki na przykład do stu złotych e, i wziąć ich więcej, na przykład pięć. Dzięki temu będziemy mieli więcej szans e, i większą różnorodność. E, myślę, że to może być ciekawa zmiana.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kurwa. Pięć. Okej. Jakie boty miały dołączyć, przypomnij?
Jasne. E, do naszej ostatniej bitwy wybraliśmy Adriana, Michaela i Emily. E, jeśli chcesz, możemy oczywiście zmienić tych botów, ale na razie zostawiamy tych, których wybraliśmy.
Okej. Ostatnio mi fajnie podpowiedziała. Fajny profit był. Zobaczymy teraz. Oj, oj, Adrian. O, okej. Kod Bartola? Pięknie. Jeszcze nie. Dyszka różnicy. Mm. trzydzieści sześć złotych różnicy i... Dobra, wygrałem to. Nie! Tak. Dobra, wygraliśmy. Proszę cię, zakończ w moim stylu odcinek i tak jak wcześniej przypomnij o subskrypcji, łapce w górę i innych rzeczach.
Super, gratulacje za wygraną. E, no to moi drodzy, dziękuję, że byliście ze mną. E, pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, łapkę w górę, komentarz, e, bo to naprawdę pomaga kanałowi. E, no i koniecznie weźcie udział w konkursach i giveawayach, a także zaglądajcie na moje social media, żeby być na bieżąco. Do zobaczenia w następnym odcinku.